Ale jesteśmy odwaleni, co? Nasz odcinek dzisiejszy polega na tym, że są dwie koperty, które decydują, które trzy osoby idą do drogiej restauracji, a które idą do taniej.
Ogólnie są to albo najdroższa restauracja w Krakowie, albo najtańsza restauracja w Krakowie.
Oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z testowaniem tanich i drogich restauracji, bo mamy fajne pomysły, jak to wykorzystać.
Dobra, wylosowałam trzy karteczki, czyli pierwsza drużyna to Patryk.
No, to jest w mojej drużynie.
Bartek Kubicki.
No!
I ja.
O! Ja byłem pierwszy wylosowany, to ja wybieram.
A weźmy te...
Nie, biorę to!
O nie.
Nie wiem, czy już widzowie wiedzą, jakie mamy koperty. My się nie dowiemy, dopóki nie dotrzemy na miejsce już tej restauracji.
Nie będziecie wiedzieć, żebyście też mieli niespodziankę. Nawet jak będzie tanio, to żeby chociaż było dobre.
Ja ogólnie jestem przekonana, że jedziemy do tańszej restauracji. To jest taki totalny mój gest. Tak czuję po prostu.
Ja się nastawiam teraz na steka, teraz czuję steka.
Jezus, ja bym tak chciał zjeść coś takiego. No.
Ja właśnie chcę iść do droższej tylko ze względu na to, że nie chcę znowu jeść jakiegoś syfu typu fast food jakiś.
Ej, ja chciałem tylko powiedzieć, że chciałem... Patryk! Resuscytacja!
Stop!
O! Tak.
Jak sądzicie, droga czy tania?
Droga.
Myślę, że fest droga.
Ej, ale ładnie.
Ogólnie
tak.
Troszkę się krępuje.
Taki wysoki budynek, bardzo ładny.
Nigdy nie zwróciłam uwagi na tą restaurację, jak tutaj wcześniej przychodziłam. Przychodzę tu dosyć często.
No.
Ale ładnie, ładnie.
Ale tak chciałem zapytać, bo to nie jest wasza restauracja.
O Jezu!
Serio? Ale prankster! Ja nie mogę.
Zdajcie sobie sprawę, że to nie jest na rynku. Tylko to jest koło Wawelu.
I dlatego nie jesteśmy na rynku, tylko koło Wawelu.
A wiecie, co jest koło Wawelu?
Kebab.
Restauracja z gwiazdką Michelin.
Ej, myślę, że idziemy do Lastriko. A ona jest dosyć fancy i droga mega.
Jeśli skręcimy teraz w prawo, to jest szansa, że dojdziemy do restauracji z gwiazdką Michelin.
Benek nas troluje.
Benio, Benio, Benio.
Jeżeli pójdziemy w prawo.
W prawo. Jeśli pójdziemy w prawo.
W lewo.
Nie, tam jest Michelin, tam jest kurde. No to dobra, ej, ale...
Idziemy centralnie na rynek.
Spokojnie.
Ja to nie wiem, co to jest.
Ej, ja chyba już wiem, gdzie idziemy.
No i tu czy
Trzy kroczki w tył.
O, tak. Wiedziałam.
Tu?
Tak, to jest chyba droga.
Tu?
Drugą, drugą! Ej, chcę zobaczyć ceny. Chodźcie, jestem pełnym materialistą i hedonistą dzisiaj.
Bo tu jest mega blisko taka mega droga, fancy restauracja. Ja już tak sobie widzę to logo i myślę sobie, zawsze chciałam tam pójść, ale idziemy do baru.
Myślisz, że to jest bar mleczny taki? Nie.
To jest gospoda taka.
Polska restauracja. Tak fajnie, zjem schabowego, cieszę się.
Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w jednej z najstarszych, jak nie najstarszej krakowskiej restauracji, jednej z najbardziej prestiżowych, czyli właśnie w Wierzynku.
Najtańsza rzecz to lody.
Lody za 55 zł.
I przystawki takie.
Ej, nieźle, fajnie to wygląda.
Jestem zadowolony, bo nie jest to fast food, jest to jedzenie powiedzmy jakaś polska kuchnia, więc też fajnie. Wcale nie wygląda to jakoś obskurnie, wszystko bardzo ładnie to wygląda.
Rzeczywiście ceny są bardzo przystępne.
Ej, to serio jest najstarsza restauracja w Krakowie?
W Polsce pewnie jedna z najstarszych w Europie.
No właśnie, może pana poprosimy o jakąś tutaj historię, bo jesteśmy bardzo ciekawi.
Ciekawe, gdzie oni są teraz.
Nie no, tutaj mi się wydaje, że zjemy bardzo dobry polski obiad.
Tak jest, tak jest.
Dzień dobry. Czy to prawda, że jest to najtańsza restauracja w Krakowie?
Nie mam konkurencji.
To dobrze.
Takie pytanko, czy wie pan może, kiedy zostało to założone, ta restauracja?
Pierwsza uczta była tutaj w 1364 roku.
1360.
To była taka pierwsza międzynarodowa impreza dyplomatyczna, że tak powiem, bo z okazji zaślubin polskiego króla Kazimierza Wielkiego to zostało zorganizowane.
Wow.
Podobno król do końca swojego życia nie był w stanie wypłacić za tą imprezę, bo trwała ta uczta 20 dni i 20 nocy była żadnej przerwy.
Ale piękny obraz.
To są portrety osób, które swego czasu odwiedziły tą restaurację i zostawiły największe napiwki dla kelnerów. Kelnerzy stwierdzili, że chcą uhonorować, uwiecznić te postacie.
A czy jest jakaś szansa, żeby ich przebić? Czy to były takie kwoty?
Nie. To znaczy ta pani zostawiła swoją biżuterię i złoto, natomiast pan zostawił swój kapelusz, który był zrobiony z jakiejś skóry nie wiadomo jakiej, jakieś złoto czy coś w tym stylu. No w tamtych czasach złoto było dość, dość popularne.
Okay. Czyli trzeba by było się mocno wykosztować, żeby to na ścianie się pojawić.
Kto wie, może kiedyś.
Powiem tak, Jest to kwestia ceny, możemy się dogadać.
To wygląda tak, jakby w tej sali były wszystkie układy, trakty i wszystkie...
Dokładnie tak, ponieważ jak jakakolwiek rezerwacja tutaj rządowa jest, zawsze siedzą w tej sali.
Okej.
O, to jest, tak jak wspomniałem, jedna z najdroższych sal restauracyjnych w Europie. W 2008 roku bodajże koszt zrobienia tej sali wynosił ponad 6 milionów polskich złotych.
Ile?
A na przykład ten obraz ma coś z tym wspólnego?
Dokładnie, to jest obraz polskiego malarza Bronisława Abramowicza, ucznia Jana Matejki z roku 1876 bodajże, który właśnie przedstawia tą ucztę u Wierzynka.
I potem dajcie gębę Kazimierza Wielkiego. O, patrzcie, jak on melanżuje tu. Elegancko.
A tu jest wierzynek, który ten melanż przygotował.
Proszę.
Wow.
Za osobę 360.
Ale to nie jest źle.
Ale wszyscy będziemy mieć wtedy to samo.
Bartek może...
Jest drugie za 460? Mogę ja to wziąć na siebie, już mogę ja to.
Ej.
Rosół z makaronem 8 zł, to jest bardzo dobra cena. Nigdzie nie zjesz rosołu za 8 zł. Naprawdę. Kochani, zadecydowaliśmy, że będziemy też wybierać najtańsze jedzenie z karty, jakie jest.
Ja, słuchajcie, gołąbki biorę za 22 zł.
Ja biorę kotlet schabowy za 29 zł.
A ja sobie wybrałam kotlet z koko za też 29 zł.
I bierzemy rosołek na spółkę dla wszystkich.
Czuję się turbo.
A są frytki?
Fajnie.
Ej,
Myślicie, że mają majonez do frytek?
Hey Siri, is sarna meat nice?
Sorry, I didn't quite.
Tatar, no, czyli 8 dych, no, danie główne. Ja poproszę tak, menu degustacyjne i będzie jako danie główne pierś kaczki.
To ja poproszę w takim razie na przystawkę tatar wołowy, do tego zup krem rakowy, danie główne polędwicę wołową i na deser strumpel gruszkowy, tak? Tak, i do tego jeszcze do picia kawę po staropolsku.
A ja na danie główne poproszę sarnę, na deser lody w miodzie.
Dla mnie kole tylko, poproszę, z lodem, dziękuję.
Mam srakę po kurczaku. A czy po sarnie będzie? 200 zł. Nawet ziemniaków ani frytek nie ma. A widziałeś menu chicken nuggetsy, bo ja nie.
Nie ma nuggetsów, nie ma majonezu. Uważam, że powinniśmy zabrać zastawę i wyjść.
<laughs>
To jest jakimś
Myślisz, że to jest stary rozpuszczalna?
To
To jest zgodnie z zamówieniem degustacja serów, Tatar wołowy.
tak.
Tak jest.
A dla panów coś dla dotrzymania towarzystwa i to jest taki poczęstunek od szefa kuchni, polędwiczka wieprzowa z musem marchewkowym, sosem balsamicznym i szparagami.
Dziękuję ślicznie.
Super, dziękujemy pięknie.
Nice.
Byłem przekonany, że to jest moja sarna. A, może to miało być na kanapki. <laughs> Dobra, robię kanapkę.
Mocno winowa.
Ona temu winna, pocałować go powinna. Jak kanapkę u mamusi.
Patryk i kanapki zwierzynka.
Czekaj, to trzeba.
Sandwich.
Mama zawsze robiła.
Tak?
Pozdrawiam mamusiu. Mimo że często wyrzucałem i chowałem za meble, to i tak były dobre.
Słuchajcie, jest bardzo delikatne mięso, jest fajnie zrobione, ja nie przepadam za tatarami, ale chciałem spróbować, bo po jakości mięsa można ocenić to, czy dobra jest restauracja. Jest bardzo w porządku. Zdrowie. Zdrowie dla ciebie i twojej rodziny.
Ej, wiecie, że król w tym miejscu jadł. Teraz jest trzech króli i królowa.
Rejtujemy teraz przystaweczkę. Ja powiem tak, bardzo dobra. Tylko ja też mam tak, że nie przepadam za wszystkimi rodzajami serów, ale ogólnie była bardzo dobra, też miałam miód, orzechy. Takie 9 na 10.
A moja przystawka, czyli tatar, był bardzo dobry, ale na początku bardzo mocny był ten dym jednak, tak przysiągnął bardzo mocno to wszystko. Natomiast później jak on się tak trochę ulotnił, to już bardzo, bardzo smaczny był ten tatar i no nie powiem, że jeden z lepszych, bo mamusia robi najlepszy, ale bardzo dobry jest.
Patryś.
Moja kanapka smakowała jak taki tost z szynką. A oceniam 10 na 10, bo za darmo, więc...
Czyń honory.
Taki weselny. Dobry.
Dobry.
Dziękuję.
Potrzymam.
Pyszny.
No.
Ej, i przynajmniej tutaj możemy zachowywać się jak chcemy.
Tak, można beknąć.
Nie, nie. Tak, można beknąć. Ej, ale super, bo już wiemy, że tutaj cena wcale nie oznacza złą jakość, bo tutaj naprawdę już po rosole można powiedzieć, że to będzie dobre jedzenie.
Tak.
No.
I wiecie, nie jest za tłusty, jest dobrze doprawiony, smakuje jak rosół, bardzo mi smakuje, Hania przejmuje, a my czekamy na drugie danie.
Patrzcie, jakiego mam słodkiego ziomala tutaj.
Subskrybujcie kanał Genzie, proszę.
Pachnie rosołem, ale na kaczce.
I leci samolocik.
No.
Jest taki delikatnie rybny after.
Jest.
Jest taki troszkę posmaczek.
Ej, spróbuj, Patryk. To jest jak rosół, troszeczkę bardziej słony.
Podmuchaj.
Ej, bardzo delikatny.
Ale to też jest delikatne. Rosół.
Rosół.
Dobra, zjedliśmy zupkę. Ja moją oddałam Patrykowi, bo nie byłam w stanie zjeść całej i moim zdaniem 10 na 10.
Ja bym dał 9. Rosołek mamy.
Okej.
Tak, to jest też takie coś nie do przebicia. Ja natomiast szczerze to zapomniałem, co wziąłem i to... Ale wyczuwałem tutaj mocno grzybowe rzeczy.
Proszę.
Jakie porcje w ogóle. Takie myślę idealne.
Wygląda dosłownie jak jedzenie w domu. Normalnie jakby to zrobiła moja mama.
Zawsze biorę, jak frytki biorę, to biorę z keczupem. I zawsze muszę się dwa razy upominać o keczup. Tutaj przyszedł od razu i to jaka porcja keczupu w ogóle. To jest dla mnie duży plus, naprawdę. To jest domowy obiadek, za którym tak tęskniłam.
Ja bardzo lubię właśnie takie obiady. To.
Bardzo dobre, co? Dobrze, że wziąłem gołąbek. Za 22 zł taki coś. Wow. Ej, zwracam honor. Dziewczyny mówiły, że o, my byśmy chciały do tańszej. Myślę, co gadasz za głupoty. Teraz nie żałuję kompletnie, że jesteśmy w tańszej. Ciekawe w ogóle jak tam u nich, w jakiej oni są restauracji i jak im smakuje.
Przede mną teraz z menu degustacyjnego sorbet z pietruszką. I to jest mega dziwne w ogóle, że sorbet jest podawany przed głównym daniem, ale to też myślę, że po coś.
A dla oczyszczenia kubków smakowych będzie sorbet cytrynowo-korzenny.
Okej.
A danie główne podamy tak gdzieś za około 8 minut.
Dobrze.
Okej.
Właśnie się zastanawialiśmy, skąd sorbet przed daniem głównym.
No, on z reguły właśnie nam oczyszcza kubki smakowe. Po jakiejś właśnie intensywnej zupie typu właśnie krem rakowy.
Jasne.
Pan jest w degustacji. Dla pana.
Jasne.
O, dziękujemy ślicznie, naprawdę, bardzo miło.
Dziękujemy, bardzo miło.
Strasznie, strasznie miło, strasznie miło.
Wow. Ej, faktycznie pobudza kubki smakowe.
Bo ślinotok masz, tak?
Ale...
Ej, bo dlatego cytryna, bo jak jest cytryna, to pobudza ci ślinianki, więcej jest śliny, przez to ci to też w taki sposób...
Ja, giga mokro.
Ja też mam wet as Coca-Cola.
A smak? Smak? Nie. To ja totalnie czuję, też mam wet, <laughs> ale czuję piernika.
Co się stało? Poplamiłem, a nie wiem, ile to jest warte.
Dziękuję bardzo. Zjadłem jako pierwszy, chyba mi najbardziej smakowało z was wszystkich, co?
Jedyne coś, co mi nie pasuje, to że jest dużo jakby żelastego w tej części mięsa.
Bardzo dobra. Wow. Bardzo mi się podoba dzisiejszy odcinek.
To był najlepszy kotlecik z kurczaka, jaki jadłam. Fryteczki też były pyszne. Tej nie mam jakby za co odejmować, więc no chilku bym dała 10 na 10. O, i za mizerię ta dyszka też jest, bo to jest idealna mizeria, taką jaką lubię, nie jakaś przesolona, przepieprzona.
Hania podczas ugotowanych be like.
No.
Ja 10 na 10.
Ja zawsze 10 na 10.
Ten posiłek mogę ocenić na 7,5 punktów na 10.
Ja swoje gołąbeczki oceniam na...
Ja bym oceniła na 9 na 10 jak coś.
Ja nigdy nie daję 10 na 10, bo zawsze może coś być, wiecie, coś może być takiego... Więc daję 9,5 na 10, bo były najlepsze, wydaje mi się, że też najlepsze gołąbki jak jadłem. Kochani, właśnie wyszliśmy z restauracji.
Najważniejsze, ile zapłaciliśmy? Zapłaciliśmy 143 zł za 4 dania, bo jeszcze z operatorem.
Tak jest. Dania plus picie, plus Suróweczki,
picie, tak. To jest mega mało.
Plus jeszcze napój naszego operatora, jedzenie. Bardzo ładnie.
Ja myślę, że na pewno 2 razy mniej niż oni zapłaciliśmy.
Ogólna ocenka restauracji całego wyjścia, całego wszystkiego. Ja myślę,
Przynajmniej 8 dla mnie, no.
8 na 10.
Myślę, a ja bym dziewiątkę bym nawet dał, bo cena wszystko tak jakby, wiecie, o wiele podwyższa, bo gdybyśmy poszli do jakiejś droższej restauracji, nie wiem, byśmy zapłacili 300 zł i byśmy dostali takie jedzenie, byśmy byli niezadowoleni, ale za tą cenę jakość jedzenia była bardzo dobra.
Tak.
Tak.
A co ja mam grzyba na dole? Nie. To jest śliwka chyba zmielona z czekoladą.
Tak, dobra, ja też. Lecimy ten sosik, który jest.
Doceńmy tą chwilę, że jemy bardzo drogie danie nie za nasze pieniądze.
Tak jest, najlepsza chwila.
Tylko za pieniądze managementu.
Chwała wielkiej ekipie.
Ale też dziękujemy widzom, bo to dzięki wam management ma pieniądze, żebyśmy mogli jeść.
Masz, Patryk, moją kaczkę.
Ty sobie spróbuj tu.
Ty masz kaczkę.
Słodko.
Dobra.
Chipsy prosto z pieca.
Nie no, weź sobie
O, to ja też.
Czekajcie. Nasze zdrowie. Ej, wy też przykleiliście gumę pod jedzenie.
Gumę.
Gumę.
Nie.
Gumę zrobiłem do zbroi.
Do zbroi.
Musimy nagrać reakcję na taki, na Paragon. To jest w ogóle top content dzisiejszy.
Tak.
My mamy jej kartę.
Nie. No sami płacimy, ile
Sami ja.
Zobaczę, ile mam na koncie. Bo ile wyjdzie? 1700?
Jezu, dobrze, że wziąłem tylko kolę.
Idziemy do toalety i zauważyłam, że przy wejściu do toalety jest coś takiego. Boję się. Ogólnie to jest nawet creepy trochę. A kibel? Ktoś tu jest. O nie.
Kiedy próbujesz wchodzić po imprezie cicho do domu?
Ła!
Fajnie, nie?
Ej, patrz, patrz, jakie mają fajne te. To jest damska, byku, to jest damska. Posejdon!
Oka nie ma.
Nie ma, wybrakowany.
Ktoś mu zęby wybił.
Jeszcze ma woda.
Nie ma w ogóle.
Uuuu, minusik. Patrz, prosimy nie wrzucać śmieci ani innych odpadów do toalety. Właśnie nie wiem. Bardzo dziwne mają te umywalki. No dobra, no ale wiesz, słuchaj, no. Jak trzeba, to trzeba. Bardzo szanuję za to. Jest turbo przyjemnie tutaj. Mój własny błąd mnie rozśmieszył, przepraszam. Ej, skrzypiące podłogi. No nie wierzę. No co tak skrzypi? Jest deserek, chodźcie.
To są lody borowikowe i mi się wydaje, że to jest prawdziwy borowik.
Ej, to wygląda jak Nie, to są lody w kształcie grzyba.
O nie. Cisza, cisza. Proszę nie nagrywać mojego grzyba.
A co jeżeli to jest prawdziwy grzyb?
Tu nie zjem. Dobra.
Czyli to jest lód w kształcie grzyba.
No tak. No.
A nie zamrożony grzyb.
Ej, mam na ciepło.
Robiłem cynamon challenge.
Patryk się zaciągnął kakao. Jak łyżkę
Wyrzuciłem ją, bo się zacząłem dusić.
A ty co masz?
Gruszkowe coś. To jest ogólnie jabłecznik, tylko z gruszki, na ciepło z lodami. O.
Czyli grusznik.
Chcesz z malinką?
Nie, na razie nie, potem.
Potem nie będzie.
Karma.
To jest chyba już jakaś kuchnia nuklearna chyba, takie tak.
No tak, w kształcie grzyba.
Molekule. Nuklearne. To jest kuchnia atomowa chyba.
Za kogo?
Za wielkiego Freeza.
A mi się okej. <laughs> Za wielkiego Freeza.
Słuchajcie, my siedzimy tutaj już tak naprawdę drugą godzinę, spokojnie.
Od pierwszej chyba wyjechaliśmy z domu, czy nie?
Byliśmy tutaj delikatnie po pierwszej.
No to jest czwarta.
O, 3 godziny. W każdym z tych posiłków było coś, co wydaje mi się, że jest afrodyzjakiem.
Owoce morza też na przykład, Dlatego rak.
Tak.
No to owoc jeziora bardziej, albo rzeki.
Ej, Wiecie.
Nadeszła pora na owoce jeziora.
Jestem najedzona jak nigdy. Znaczy nie no, byłam nieraz bardziej, ale jakby.
Ej, nigdy się tak nie najadłem. W sumie to często się tak najadłem.
Bardziej.
Obstawiamy kwotę.
Koniecznie?
1358.
1600.
1750. Ej, co?
Byłem najbliżej.
Jak to jest możliwe?
1100, ale 1300, wszystko o dwie stówy się pomyliłem. Jeśli wy chcecie zobaczyć tak też dokładnie, jak wyglądały te nasze danka, to zapraszamy na nasze Instagramy, bo ja zrobiłem zdjęcie całego mojego zestawu, więc tam sobie będziecie mogli jeszcze raz obejrzeć wszystko, także wbijajcie na Instagram.
A na moim będzie moja dupa.
Na moim będzie grzyb Patryka, więc też.
Nie, nie, to
Mianuję cię od dzisiaj moim wasalem i zarazem rycerzem.
Pierwszym na czele?
Tak.
Ostra, sprawdźmy to.
Dobra, chodźmy.
Do widzenia.
Ja zamówiłem gołąbki za 22 zł.
My z 29, 29, 29.
26. A, 26, Dużo, dużo dziewczyny zostawiły, ja się najadłem dwoma gołąbkami, więc fest.
A dużo?
Dodatkowo jeszcze rosołek kupiliśmy.
A wy najedzeni w ogóle, czy takie małe?
No to powiem wam tak, że tyle ile twoje gołąbki, to droższa była moja sama kawusia mała. Wydaliśmy łącznie z napiwkiem i z obsługą, która nie była, wydaliśmy ponad 1100 zł.
1100 zł na trzy osoby?
Stołował się tam Kazimierz Wielki.
I melanżował tam przez 5 dni!
20 20 dni!
dni!
Widzieliśmy salę, w której spotykają się polscy politycy, w której wystrój takiej małej sali, która jest 1/4 wielkości naszego salonu z kuchnią, kosztuje 6 milionów złotych.
Moim zdaniem szczerze, raz w życiu można spróbować, bo na osobę wyszło 300, a masz dania, które niesamowite.
Jasne.
I ja się najadłam fest.
Też się bardzo najadłem. I jeszcze pan, który nas oprowadzał, spokojnie poświęcił nam nawet ponad pół godziny na oprowadzanie nas i pokazywał jakieś zbroje, nam pokazywał obrazy. Mają tam specjalnie taką wielką szablę, którą się otwiera szampany.
Wcale wam nie zazdrościmy.
Fajne doświadczenie, naprawdę.
A ja wdupiłem jakąś przejechaną sarnę pewnie.
Jadł chłop sarnę i sarna to było coś, co mogę powiedzieć z czystym sercem, że mi nie smakowało.
Mi też, no. <laughs> 200 zapłaciłem.
Szczerze powiedziawszy, trochę zazdro. Jeżeli widzowie chcecie, żebyśmy zrobili kiedyś jeszcze taki sam odcinek i żebyśmy tym razem może my...
Zamienili grupy.
Tak, że może żebyśmy mieli droższą restaurację.
Albo słuchaj, żebyśmy inne rzeczy próbowali jako tanie i drogie, bo nie tylko jedzenie, Hotel, jakieś usługi.
Hotel. Wakacje!
Albo w innym mieście na przykład.
Piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapeczki w górę. No i co?
Widzimy się
Jutro o 17:00.
Cześć!
Natalio! Boję się.
Wiemy.
Czekaj, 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 czekaj. Usiądź.
Usiądź, no.
Najlepiej usiądź.
Jaki był budżet na ten film?
No.
O.
No trzy osoby w najdroższej knajpie to ile mogłyby wydać? 500 zł? 600?
Ktoś mógłby tak powiedzieć.
Powiem, na moją odpowiedzialność ja wydałem najmniej.
Ja drugie najmniej.
A ja mogę dopłacić od siebie.
Ja za kole zapłaciłem.
My zapłaciliśmy za cztery osoby tyle, co oni na piwku samego.
Nie ma tragedii, co? Spodziewałaś się więcej, przyznaj.
That's fine.
That's fine?